Teraz zrobimy formę jeszcze wolniej. Ona będzie miała za zadanie tylko i wyłącznie nauczyć nas intuicyjnego ruchu i pracy ciała. Zasadą tego ćwiczenia jest dostosować się do ruchu partnera i wybrać tylko jeden element w formie uderzenia, które nam przełoży się na moment wytrącenia z równowagi. Czyli tutaj cały czas wykonujemy kop- przed kopnięciem frontalnym obrony różnego rodzaju. Jedno z podstawowych kopnięć, które możecie się na ulicy spotkać. I pokażę, w jaki sposób plastycznie y, pracować ciałem, w jaki sposób łączyć ruchy, żeby wykorzystywać właśnie te elementy. Oczywiście one niektóre będą bardziej zaawansowane, ze względu na to, że tutaj pracujesz na takim poziomie. Natomiast my możemy to pracować na tych elementach, które były wcześniej pokazywane podczas prezentacji technicznej. Uwaga! Nie każde ćwiczenie musi być stricte bojowe. Tempo wykonujemy wolniejsze, dlatego że tak jak powiedziałem wcześniej, pracujemy intuicyjnie nad ruchem. Tutaj element stresu musimy pominąć, a żeby to pominąć, wykonujemy wolniej, pozwalamy partnerowi wejść, nie nokautujemy go, nie uszkadzamy, a jednocześnie szukamy punktów, które będziemy atakować. I zawsze jest się broni na zewnętrzną, ale czasami może być tak, że jest ściana. Jesteśmy od wewnętrznej. W tym momencie musimy to również wykorzystać. Tak jest. Tak. I wykorzystujemy dalej ścianę. I uwaga, już oczywiście nie będzie to tak ładne jak technika z góry, czy kombinacja z góry ustalona, natomiast to nie ma być ładne, to ma być skuteczne. Do tego dąży systema rosyjska sztuka walki, jak i ukraińska sztuka walki. I teraz to ćwiczenie w wersji rozszerzonej, czyli w pierwszej części mieliśmy obronę przed kopnięciami, w drugiej części mamy obronę przed technikami ręcznymi. Jeżeli dojdziecie do tego etapu, to warto też w tempie wolnym na początek pracować intuicyjnie i stosować zarówno obronę przed rękami, jak i przed nogami. Jest to bardzo trudne na początku, jednak w późniejszym etapie powoli, powoli ciało zaczyna intuicyjnie reagować.
Jak widzicie, style się mogą przenikać. Czy to będzie pszczeńska sztuka walki, czy systema, chowujemy się za tarczę. Systema bazuje na tym, że staramy się być jak najbliżej swojego przeciwnika. Przy elementach kombatowych niekoniecznie. Odskakujemy, używamy więcej siły. Natomiast jeżeli potrafisz znaleźć wspólny klucz tych ćwiczeń, da Ci to możliwo-, szeroką możliwość rozwoju własnego ruchu, rozwoju własnej osobowości i zrozumienia idei sztuk walki. Oczywiście to był tylko mały, prosty pokaz, niewielki wyrywek tego, co możemy zastosować, to, co możemy się nauczyć i później te ćwiczyć w wersji rozszerzonej. Oczywiście możemy to również ćwiczyć w wersji bojowej, natomiast bardzo ważnym jest, żeby znać swojego partnera, żeby go nie uszkodzić, czyli mieć wzajemne zaufanie. Tutaj sprawdzamy, czy jesteśmy w stanie zareagować ciałem, odpowiednio się ustawić, a potem użyć kontry. Trudność polega na tym, że partner nam nie mówi, czym atakuje. Czy to będzie prawa, czy lewa ręka, tak samo z nogą. Po prostu musimy dokładnie skupić, skoncentrować na tym, co się będzie działo.
Był to czysty trening intuicyjny. Nie przygotowywaliśmy tego wcześniej. Po prostu ten czas, to miejsce dało nam taką odpowiedź i taki atak. Jeden ze wspaniałych działów systemu kiokuszyńskiej sztuki walki są również odpowiednie kontry. Dzisiaj to częściowo ukazałem, gdzie zajmujemy się stopowaniem i tak zwanym uderzeniem szokującym. Taką małą zapowiedź zrobię i w tym momencie postaram się za jakiś czas przygotować następną płytę poświęconą temu tematowi. Teraz następnym etapem powinno być łączenie tych technik. Partner zadaje zarówno uderzenia proste, jak i uderzenia sierpowe, a my staramy się albo dokładnie taką techniką, którą wyćwiczyliśmy, gdzieś tam zakodowaliśmy w podświadomości, zareagować, albo też na tyle, by była ona skuteczna, ale wyrażająca nasz styl, nasz system walki. Teraz pokażę, jak to powinno się pracować. Powinno się to pracować wolno, dlatego że tylko wolno możemy intuicyjnie dopracować pewną rzecz do końca. Jeżeli wykonujemy na pełnej szybkości, to staramy się już przede wszystkim skupić na skuteczności. Co improwizacja nam daje? Improwizację wykonujemy wolniej, natomiast uczy nas podświadomej reakcji na ruch, uczy nas wykorzystywania naszej intuicji i, co najważniejsze, plastyczności ruchu.
I tak powinien wyglądać etap treningu intuicyjnego. Czyli to, czego brakuje wielu sztuk walki, polecam dostosować, zastosować, czyli po, wyjść poza kanon, poza szereg prostych technik, bloków, zejść i automatycznego powtarzania techniki bez odpowiedniej pracy ciałem, bez zaangażowania umysłu. Tutaj angażujemy umysł, dokładnie obserwujemy, co się dzieje i staramy się zareagować na ruch y, przeciwnika czy też partnera.